Witam, z tej strony Bondzio, a dziś pokażę wam w tym poradniku, jak nagrywać pulpit i gry O B S-em. Dobrze, no na sam początek wchodzimy tutaj, w ten plusik, tutaj, gdzie jest strzałka. Bierzemy przechwytywanie ekranu. Jak chcemy nagrywać pulpit i nie wiem, na, na internet na przykład, to przechwytywanie ekranu i tu piszemy na przykład pulpit jeden, ok. I ok. No i tu będzie nam tu automatycznie i bierzemy OK. No i dobra, to wam to pokażę. Jak widzicie, jest złe przechwytywanie, no nie? Znaczy, zaraz wam pokażę, jak to zrobić. Więc bierzemy tu ten pulpit, co mamy ustawiony, rozdzielczość ustawiamy na przekształcanie obrazu dopasuj do ekranu. O. I teraz wam pokażę, jak to działa. Tutaj tak. No i działa. Mamy dwa pulpity do nagrywania. I jest ok. Dobra, to wyłączamy. Teraz tu sobie to włączymy, bo to jest ten główny. No i tak to właśnie wygląda. Dobra, ja to sobie usunę akurat. Tutaj bierzemy, jak chcemy, to możemy to usunąć. Usuń tutaj i tak. I w takim razie teraz pokażę wam, jak nagrać grę. Yy... Ale najpierw włączę sobie jakąś grę, więc widzimy się po cięciu. No. Dobra, witam was po cięciu. Jak widzicie, włączyłem tu Trackmania Nations Forever, ale żeby ją nagrać, żeby ją nagrywać, musicie wejść tu na ten plusik znowu i musicie przechwycić przechwytywanie gry. Włączacie to, na przykład wpisujecie Trackmania i tutaj OK. I dobra. I bierzecie przechwytywanie tutaj, przechwytuj konkretne okno. Bierzecie tutaj, bierzecie tutaj okno i tak i nazwę tej gry. No i co? I OK. Dobra, OK. No i macie Trackmania Nations Forever. I teraz ja się wyłączam y, nagrywanie pulpitu i zaraz wam pokażę, jak to działa na grze. Dobra, na razie widzicie czarny ekran, to nic takiego. Tu sobie włączę i dobra, włączam ją. Tam musicie widzieć grę, jeśli dobrze mówię, ale sobie jeszcze zobaczę, czy na pewno wszystko widać.
Tak, i widać, tylko że rozdzielczość jest zła. Y, Więc y, zaraz wam pokażę, jak to się robi. Dobra, włączę sobie pulpit. Więc jak macie tutaj Trackmania Nations Forever, bierzecie prawym przyciskiem, włączacie i przekształcanie obrazu i dopasuj do ekranu. Ok, dopasowujecie. Znowu sobie pulpit wyłączę. Włączę sobie grę. O! I teraz musicie już dobrze widzieć, że rozdzielczość jest dobra. Dobra, ja też zobaczę, czy wszystko u mnie jest dobrze. Tak, i teraz u mnie jest yy, całkiem yy, cała rozdzielczość. No dobra, w takim razie... W takim razie, jeśli wam się podobało, czekajcie, tylko sobie to wyłączę, to... Okej, na pulpit sobie przejdę. Więc jeśli wam się podobało, jeśli wam pomogłem, a i jeszcze co, jeśli nie wiecie, jak y, włączyć mikrofon w O B S-ie, no nie, to udostępnię wam filmik, to też mój poradnik, jak włączyć mikrofon w O B S-ie i znajdziecie go na tym filmiku na, na ekranie. Dobra, to ja już kończę, więc jeśli wam pomogłem, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!